Witam serdecznie w następnym odcinku Detroit. Musiałam sprawdzić, czy na pewno włączyłam nagrywanie, bo jakoś tak, nie wiem, klikłam szybko, nawet nie będąc świadoma, że coś klikłam. Widzę, że się tutaj będziemy widzieć z tą babą, Connorem. Ciekawe, co tym razem będzie, a bardziej jak będzie iść rozmowa, w jakim kierunku pójdzie. Czy ona już zaczyna coś zauważać, że no, Connor taki dość trochę podejrzany w tych swoich decyzjach. Z jej punktu widzenia rzecz jasna, bo jak dla mnie to są właśnie odpowiednie <laughs> decyzje. Tak trochę mocno naokoło poszłam, ale trudno, zawsze można tutaj pozwiedzać, bo jest to dość ładne miejsce. Okej, tym razem będziemy łódką płynąć i rozmawiać.
Witaj, Connor. Uznałam, że miło będzie popływać.
Myślałam, że to lata, ale bo nie widziałam tej gałązki. Zaufanie. Jaka randeczka. Co tak w ciszy?
Lubię to miejsce.
No właśnie. Jest ładnie.
Panuje tu taka cisza i spokój.
Jaka demoralizująca parasol.
Można odpocząć od zgiełku. Powiedz, czego się dowiedziałeś?
Moje relacje z porucznikiem Andersonem są bardzo trudne. Nieustannie zmaga się z problemami psychologicznymi. Ma to negatywny wpływ na jego podejście do defektów.
Nic nie jest ważniejsze od twojego śledztwa. To, co się dzieje, jest zbyt istotne.
Okej.
Nie pozwól nikomu przeszkadzać ci w dochodzeniu.
Dobra.
Jesteś smutny, Connor. Smutny i jakiś spięty.
Smutny? Peter, oschłoś. Spróbujmy. Chyba nigdy nie użyłam życzliwości.
Myślałem, że wiem, co mam zrobić. Ale teraz wiem, że to nie takie proste.
Ale to ciekawe, że ona rozpoznaje po nim emocje.
Miałeś tamte defekty z klubu Eden na celowniku.
Czyli ona o tym wie i tak tego nie odkryjemy.
Czemu nie strzeliłeś?
Potrzebujemy nietkniętych defektów do badań. Zabite na nic się nie zdadzą.
No ale raczej wglądu, co faktycznie o tym myślą, nie mają.
Jeśli w najbliższym czasie nie zrobisz postępów w śledztwie, będę musiała cię zastąpić.
Wglądu. Nie.
Wiem, że mi się uda. Potrzebuję jedynie nieco czasu.
Coś się dzieje. Coś poważnego. Pośpiesz się. Kończy nam się czas.
Nie podoba mi się to. O, znów monetka.
Zaczynasz mnie wkurwiać tą monetą, Connor.
Przepraszam.
Ale że ma takie ludzkie odruchy, żeby czymś zająć ręce, pobawić
Cześć, Hank.
Kurwa, co tu się dzieje?
się czymś. To też jest
Jest impreza i nikt mnie nie zaprosił?
Pff, ta, media aż huczą, więc wszyscy wciskają swoje nohale. Nawet ci z F B I się zainteresowali.
O nie, jeszcze federalnych mi tu brakuje. Czułem, że to będzie chujowy dzień. To co mamy?
Grupa czterech androidów. Znali budynek i byli całkiem nieźle zorganizowani. Nadal nie mogę zrozumieć, jakim cudem zaszli tak daleko.
Na dachu sprawdziłeś?
Jeszcze nie. Byłem zajęty.
Hm. Musimy się tam rozejrzeć.
Dorwali dwóch strażników w korytarzu. Pewnie myśleli, że androidy przyszły do pracy. Załatwili ich, zanim się połapali.
No nie do końca w sumie, bo się robili podejrzani.
Jeden z pracowników stacji zdołał uciec. Jest w szoku. Nie wiem, kiedy będzie mógł rozmawiać.
Ile osób tu pracowało?
Tylko dwóch ludzi i trzy androidy. Defekty wzięły ludzi na zakładników i nadały wiadomość na żywo. A później uciekły przez dach.
Przez dach?
Tak, miały spadochrony. Próbujemy ustalić, gdzie spadły, ale pogoda nam nie pomaga. Jeśli chce pan rzucić okiem na to nagranie defektów, jest na tamtym ekranie.
Poruczniku, to jest agent specjalny Perkins z F B I. Porucznik Anderson prowadzi śledztwo dla policji Detroit.
A to co?
Nazywam się Connor. Android przesłany przez CyberLife.
Androidy będą łapać androidy? Hmm? Czy naprawdę powinien się tu kręcić?
Czy ludzie będą łapać ludzi?
Po wszystkim, co się stało?
Bezczelne.
Nieważne. Już niedługo F B I i tak przejmie to śledztwo.
No, no, miło było poznać. Życzę dobrego dnia.
Do roboty, koledzy. Nie zjebcie mi tego.
Kurwa, co za pajac.
Będę w pobliżu. W razie czego proszę pytać.
No, rozejrzyjmy się. Daj znać, jak coś znajdziesz.
Oczywiście.
Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
Myślisz, że to R A dziewięć?
Defekty mówią, że R A dziewięć ich wyzwoli. Ten android chyba do tego dąży.
Oczko. Tęczówka część zamienna. Miał wspólników. Model... Okej. No to po cholerę ściągnął skórę, jeśli właśnie i tak da się rozpoznać jego model.
Zobaczyłeś coś?
Ustaliłem jego model i numer seryjny.
Masz dla mnie coś jeszcze?
Chyba że to tak dobitnie pokazać,
Nie.
żeby mocniej było widać, że to android, bo przecież nie ma tej diody.
Nic.
Też się chyba podejrzliwy zrobił. Mniam. Mhm. Klikował.
Nie włamali się?
Nie, nie ma śladów włamania.
W korytarzu są kamery. Zespół widział, co się święci. Czemu ich wpuścili?
Może nie sprawdzili kamer.
No ale w sumie też nie mogli się tego spodziewać. Pewnie nie mieli androida zatrudnionego tylko po to, żeby patrzył w kamery w tym pomieszczeniu czy coś. Nie wiem, chociaż w sumie mogli tak mieć.
Androidy pracujące w stacji są w kuchni. Nic nie wskazuje na ich udział w sprawie, ale woleliśmy je zatrzymać.
Mhm. Myślę, że i tak warto sprawdzić. Myślę, że na razie w tamto miejsce nie będziemy iść, bo nie pamiętam, czy faktycznie da się zrobić tak, aby nie znaleźli Simona. No ale jeśli możemy odwlekać w czasie, to warto spróbować. Może akurat wyjdzie tak, że tu jest coś właśnie, że się, się go uratuje w ten sposób. Mhm. Mamy Simona.
Kryminalni coś zgłaszali?
Odezwę się do nich.
Jebane androidy nie zostawiają D N A.
Jest kuchnia. Hmm. Czy ja mam ślepa, czy...
No, czyli nie tu, no właśnie. Reżyserka zejdzie na dach. Gdzie jest kuchnia? No to już wiemy. Tutaj. Kit na krew. Mm, obsesja na punkcie zdrowej żywności. Może i lepsze, lepsza obsesja w tą stronę. Witam.
Jaką masz funkcję?
Jestem operatorem kanału.
Podaj swój model.
Model J B trzysta. Numer seryjny trzy trzy sześć cztery cztery pięć pięć osiem jeden.
Mm.
Czy ktoś ci ostatnio wchodził do pamięci?
Nic o tym nie wiem.
Kontaktowałeś się ostatnio z innymi androidami?
O!
Tylko z tymi ze stacji w ramach wypełniania funkcji.
Czy wy widzicie? Widzicie te oczy. To jest dla mnie takie creepy.
Czy byłeś tu w trakcie włamania defektów?
Jakoś strasznie mnie
Nie pamiętam tego.
creepują e, właśnie ruchy gałek ocznych. Strasznie duży dyskomfort wtedy czuję.
Włącz diagnostykę.
Wszystkie systemy są sprawne.
Któryś z was zobaczył atak na obrazie z kamer i nic nie powiedział. A to znaczy, że mamy tutaj defekta.
Czyli jedna.
A ja dowiem się, który z was nim jest.
Jeżeli się przyznasz, może uda mi się przekonać ludzi, żeby cię nie niszczyli.
Może ta muzyka.
Po co niszczyć was wszystkich, skoro tylko jeden jest defektem? Ujawnij się, albo będziesz odpowiedzialny za śmierć dwóch niewinnych androidów.
Śmierć. I nawet jest ten detal, że nadal ma tyrium na palcach.
Zostaniesz wyłączony. Przeszukamy twoją pamięć, rozmontujemy cię na części, a potem oddamy do analizy. Zostaniesz zniszczony.
Ale imponuje.
Słyszysz mnie? Zniszczony!
Ale na psychę leci. Mhm. Shit. Shit. Serduszko nam wyjął. Dajesz, dajesz, dajesz. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Zdążymy, zdążymy, zdążymy.
To defekt! Zatrzymać go!
Connor! Connor! Nic ci nie jest?
Chciałem go zatrzymać, ale było za późno.
Szczerze nawet nie wiem, jaka opinia publiczna, jaka decyzja byłaby najlepsza, bo nawet nie wiedziałam, czy jakbym dalej zwlekała i przeanalizowała, jakie decyzje przeżył, będą najlepsze, to kurna, bałabym się, że jednak yy, sami podejmą za mnie decyzję. Niby tam nie było odliczania czasu, ale i tak się bałam. Yy. Przeanalizuj niebieską krew Simona. Krew konsoli. Rzuć się na defekta. Czy jednak wyciągnij broń przedtem wybrałam, ale rzuć na de def się na de bo, defekta to była najrzadsza <laughs> decyzja chyba. Connor i przetrwali. Zapobiegnięto. Shit. Okej. Znaczy nie jest to aż tak taka duża różnica procentowo, no ale przedtem wyciągnęłam broń i strzeliłam. Okej. Nawet nie, a, nie będę siebie tłumaczyć. To po prostu zrobiłam randomową, nieprzemyślaną decyzję. Do następnego, <laughs> bywaj.